Biblioteka Publiczna i Centrum Kultury znajduje się w najbardziej urokliwym i najpiękniejszym miejscu naszej gminy, a mianowicie w tym pałacu, który jest pałacem dziewiętnastowiecznym, zabytkowym. Otacza go park również z drzewostanem z tego okresu. W pałacu można zwiedzać trzy wystawy stałe. Izbę Pamięci Narodowej, znajdują się w niej pamiątki mieszkańców gminy Kaźmierz uczestniczących w walkach Powstania Wielkopolskiego, uczestniczących w czasie walk drugiej wojny światowej, w obozach koncentracyjnych. Dwie pozostałe wystawy to są wystawy prywatnych kolekcjonerów. Jest to wystawa militariów pierwszej i drugiej wojny światowej oraz modelarstwa. W naszej siedzibie również działa Uniwersytet Trzeciego Wieku. Przy bibliotece śpiewa, działa chór mieszany imienia Stanisława Moniuszki oraz chór kameralny Fermata. Biblioteka to nie jest tylko miejsce do wypożyczania książek. Po pierwsze, dbamy o to, żeby trafiały do nas nowości wydawnicze, które cieszą się naprawdę bardzo dużym zainteresowaniem ze strony czytelników, ale także jest to miejsce na tętniące życiem i staramy się, aby nasza oferta do, docierała do jak najszerszej grupy odbiorców. Na stałe wpisały nam się koncerty. Organizujemy spotkania autorskie, spotkania z ciekawymi ludźmi dla dorosłych. W tym roku gościliśmy Roberta Więckiewicza, Wojciecha Jagielskiego, Bogdana Rymanowskiego, podróżników Łukasza Subergana czy Wojciecha Ganczarka. Mamy zajęcia, warsztaty edukacyjne dla dzieci, spektakle teatralne, na które przychodzą rodzice z dziećmi, które są odbierane bardzo pozytywnie. Największą imprezą kulturalną jest u nas w Kaźmierzu Święto Chleba i Sera. Dlaczego Święto Chleba i Sera? Ponieważ jest to impreza organizowana wspólnie. Gminy Kaźmierz, biblioteki oraz firmy produkującej sery, a mianowicie Hochland. Stąd ta nazwa Święto Chleba i Sera. Jest to całodniowa impreza, z której mogą korzystać wszyscy, na którą zapraszamy co roku wszystkich. Zaczyna się ona już w godzinach porannych z zawodami wędkarskimi, sztafetą rowerową, a później koncerty, koncerty i koncerty. To przeróżne koncerty, tak żeby każdy miał coś dla siebie.
Wszyscy, którzy tutaj mieszkają i wszyscy, którzy przyjeżdżają, myślę, że dobrze się czują. Gmina Jest stosunkowo blisko od miasta Poznania, zależy gdzie, ale w najbliższym miejscu to jest około osiemnastu do dwudziestu kilometrów, także jesteśmy takim obwarzankiem Poznania. Przyjeżdża do nas bardzo dużo ludzi, buduje się tu młodych ludzi, osiedlają się i z tego się bardzo cieszymy, ale z drugiej strony musimy przygotować dla nich infrastrukturę, budować szkoły, przedszkola, drogi. Ostatnimi laty bardzo dużo inwestycji przygotowaliśmy i, i w tej chwili wykonujemy. Jedną z ważniejszych inwestycji to jest rondo, które wybudowaliśmy w jednej z części naszej miejscowości Kaźmierza. One łączy ulicę Reja, ulicę Dolną i Jana Pawła drugiego. Jest takim ważnym punktem, bo zawsze robiły się tam zatory. Razem z tym rondo zaprojektowaliśmy jeszcze i wybudowaliśmy dwie drogi. To jest droga dolna do miejscowości Dolne Pole na długości około trzech kilometrów i, i ulica Reja, też ważna z punktu widzenia Kaźmierza. Do tego wybudowaliśmy jeszcze równoległą do Reja ulicę Mickiewicza. Oprócz dróg robimy kanalizację. Od dwa tysiące siedemnastego roku na przykład rozbudowaliśmy sieć kanalizacji sanitarnej o łącznej długości dziesięciu kilometrów. Na ten cel przeznaczyliśmy prawie dziewięć milionów złotych. W miejscowości Chlewiska wybudowaliśmy jeden przecinek pięć kilometra sieci, w miejscowości Młodasko cztery i pół kilometra, w Kionczynie prawie jeden kilometr sieci, a w Kaźmierzu na dzień dzisiejszy około trzech kilometrów. Do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku planujemy wykonanie kolejnych trzech kilometrów sieci za szacunkową kwotę około ośmiu milionów złotych. Planujemy też rozbudowę oczyszczalni ścieków w Witkowicach. Największą naszą inwestycją jest w tej chwili droga szkolna i e, topazowa. E, Wartość inwestycji to przeszło siedem milionów złotych, także duża, bardzo duża inwestycja. Działania gminy sprzyjają rozwojowi biznesu. Od kilku lat prowadzimy rozmowy z dużymi inwestorami, przedstawiając pozytywne argumenty do inwestowania w naszej gminie. Po długich staraniach udało nam się sprowadzić na teren gminy koreański koncern, który zainwestował w Bytyniu. Aktualnie trwa budowa dużego zakładu produkcyjnego. Utworzenie nowego zakładu to bardzo istotne wsparcie dla naszej gminy w zakresie nowych, atrakcyjnych miejsc pracy.
Kaźmierz dobrą oświatą i sportem stoi. Na terenie gminy działają dwie szkoły podstawowe, szkoła w Kaźmierzu blisko osiemset dzieci. Rzadko gdzie się spotyka szkołę, w której są trzy hale gimnastyczne. Do tego Orlik, piękne boisko trawiaste z bieżnią. Szkoła podstawowa w Bytyniu, gdzie się uczy ponad setka. Mapę oświatową uzupełniają przedszkola, zarówno w Kaźmierzu publiczne, jak i niepubliczne placówki. Do tego jest przedszkole sióstr Urszulanek w Sokolnikach Wielkich. Ponadto przedszkole w Gaju Wielkim, które funkcjonuje w ramach zespołu szkolno-przedszkolnego w Bytyniu oraz oddziały przedszkolne w Bytyniu. Ponadto na terenie gminy działa żłobek, który oferuje sześćdziesiąt miejsc. Dzieci mają przede wszystkim tutaj szansę i możliwość rozwijać swoje umiejętności piłkarskie, inne zainteresowania sportowe. Działają sekcje koszykarskie, siatkarskie, lekka atletyka. Ponadto raczkują siatkówka na siedząco, gdzie mamy sukcesy, mamy drużynę mistrza Polski w siatkówce na siedząco osób niepełnosprawnych. Dodatkowo na terenie gminy działa klub seniora, są zajęcia w ramach Uniwersytetu Trzeciego Wieku, prężnie działają koła gospodyń wiejskich. Jeżeli chodzi o walory turystyczne, gmina Kaźmierz oprócz tego, że ma ładne kompleksy leśne z, ze starodrzewiem i z Naturą dwa tysiące, to naszym wyróżnikiem są akweny wodne. Zarówno zbiornik wodny Radzyny sto trzydzieści hektarów, jak Jezioro Bytyńskie z pięknymi wyspami, z na, naprawdę uroczymi dojazdami wokół jeziora, fajnymi ścieżkami rowerowymi, które mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości bardzo, bardzo się rozwiną na terenie gminy. Najbardziej znane imprezy, które odbywają się w Kaźmierzu, to bez wątpienia Hochland, półmaraton Doliną Samy, do tego Kaźmierska Perlandia, impreza promująca tradycyjne szare kluchy, do tego dodajmy imieniny Krasnala Hałabały, czy Festiwal Tańca w Kaźmierzu, czy bardzo prężnie działający festyn rodzinny przy szkole w Bytyniu. W ostatnim czasie gmina Kaźmierz przystąpiła do klastra energetycznego, którego celem jest ograniczenie niskiej emisji na terenie klastra poprzez zwiększenie bezpieczeństwa energetycznego, rozwój odnawialnych źródeł energii, edukacja ekologiczna w zakresie O Z E oraz wspieranie innowacyjnych technologii w zakresie energii odnawialnej.